Miłośnicy komputerów. Zadanie 21 za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego 2002. Pasją Filipa są komputery. Filip wie, że elementarną jednostką informacji jest bit. Jeden bit informacji jest kodowany jedną z dwóch wartości, zerem lub jedynką. Dwóm bitom odpowiadają cztery możliwości: 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Ile możliwości odpowiada trzem bitom? Zauważ, tu są trzy miejsca, które możemy uzupełnić albo zerami, albo jedynkami. Na pierwszym miejscu może stać 0 albo 1. Tutaj również może stać 0 albo 1 i tutaj na ostatnim miejscu, na trzecim, również może stać 0 albo 1. Zadajmy sobie pytanie, na ile sposobów można uzupełnić pierwsze miejsce? Myślę, że wiesz, na dwa. Na pierwszym miejscu, jak widzisz, może stać albo 0, albo 1. Czyli tutaj mamy dwa sposoby uzupełnienia pierwszego miejsca. Ale do każdej z takich dwóch możliwości możemy teraz dopasować dwie kolejne możliwości. Zauważ, jakie? Jeżeli na pierwszym miejscu wzięliśmy sobie 0, no to na drugim może stać albo jedynka, albo 0. Jeżeli na pierwszym miejscu wziąłeś jedynkę, widzisz, to na drugim miejscu może być albo jedynka, albo 0. Czyli do każdej z takich dwóch sytuacji możemy przyporządkować kolejne dwie, ponieważ na drugim miejscu może się pojawić albo jedynka, albo 0. Widzisz? Teraz do każdej z takich możliwości możemy dopasować kolejne dwie możliwości. Takie, że na ostatnim miejscu stoi albo 0, albo jedynka. Czyli zauważ, do każdych z tych możliwości, które tutaj już wystąpiły, dopasowujemy albo 0, albo jedynkę, czyli mamy kolejne dwie możliwości. Teraz liczby należy ze sobą wymnożyć. Otrzymujemy 2 do trzeciej, czyli po prostu 8 takich liczb. Wymnażamy teraz 2 do trzeciej, daje nam to w efekcie 2 razy 2 razy 2 to 8. Można jeszcze wypisać wszystkie zdarzenia elementarne, które tutaj występują. Omega równa się, czyli zbiór wszystkich zdarzeń elementarnych, prezentuje się następująco. Jak widzisz, mamy tutaj 8 takich możliwości. Udzielamy odpowiedź. Ile możliwości odpowiada trzem bitom? Mamy takich możliwości 8.